Siemanko, siemanko, drodzy widzowie. W dzisiejszym zarąbistym odcinku zobaczycie, jak wchodzimy do świata Endu. Jak myślicie, czy sobie z nim poradzimy? Ten świat jest ciężki, jak każdy wie. Zobaczymy, czy przejdziemy tą grę. Jest nastroje. Jest Marcelkins, Leneczkins, Leneczkins i Seleniks. No i jeszcze dodatkowo wzięliśmy tutaj smoka. W zasadzie to wzięła sobie Lena. Dobra, to co? Ludziska, zapraszamy do oglądania. 3, 2, 1. Wskakujemy do Endu. No nie wiem, czy wejdziesz ze smokiem. Może musisz z niego zejść. Spróbuj. Ale się drze ten smok, słuchajcie widzowie. Dobra, 3, 2, 1. Idziemy do świata Endu. To jestem tutaj, widzowie, pierwszy raz. Jestem tutaj naprawdę pierwszy raz. Nie wiem, czy damy radę. Jesteśmy na przetrwaniu. Słuchajcie. Let's go, let's go, let's go. Ja się już, słuchajcie, przygotowywuję. Pierwsze co, musimy zniszczyć wieżyczki tego smoka tamten. Wow. Ej, widzowie, to jest naprawdę strasznie, nie? Widzowie, nie wiem, czy damy radę. Tutaj gdzieś to smoczysko jest. Oh shit, no. Kurde, leci do nas. Wal go. O, ale on nawala mocno. Ej, on jest straszny. A tam w ogóle się dostać do tej wieżyczki na górze. Zniszczyć ją. Kurde, widzowie. Nie da się, musimy zniszczyć te wieżyczki. Nie ma opcji. Dobra, zniszczyłem jedną. Ale tamtej z tymi kami nie zniszczymy. Tak? Teraz on mi tutaj zieje ogniem, nie? Czy czym to? Ja się co teraz? Ej, ciężki temat, widzowie, nie? Ja w ogóle... Ej, trzeba się podbudować. Zniszczę no ja go tutaj przytrzymam. Pada.
Jego w ogóle nic nie atakuje, nie? Ma eltrę, nie? Ej, co to są te tutaj, to, co to jest? Mnie uderzy, czy co to? O, wow! I to bije, nie? Widzowie, to bije, nie? Dobra, teraz uwaga. Wstał ode mnie, ale kurde. On się będzie uleczał, nie? Powie, musimy zniszczyć te wszystkie wieżyczki, bo to są smoka, one leczą po prostu go. Ej, ja chyba zaraz zginę. Dobra, zginę, zepsułem jedną mu. On się cały czas ten Lenka, dawaj, jedziesz tam. Słuchajcie. Słuchajcie, on mnie atakuje, nie? Patrzcie, zobaczcie, uciekłem mu. Ej, ja totalnie tego nie ogarniam, nie? Masz, dziadzie. A, goni mnie! Goni mnie! To nie jest takie proste, widzowie. Jestem teraz spowolniony, nie jest tak łatwo. Ej, tu jest jakaś drabinka, czy mi się wydaje? Zieję ogniem, zieję ogniem, chowam się. Ej, wiecie, co jest najlepsze, że on zostawia ten jad? Później będzie ten, będzie tak, że damy radę. Ła, znowu mnie uderzył, ej! Lena, niszcz te, wiesz co. Powie, zobaczcie, jaka jest tutaj akcja, nie? Nie jest tak prosto, jest nas troje, a on jest po prostu ciężki do zabicia. Robisz? Zostało tych wieżyczek do zniszczenia. A tam widzę jedną, dobra, widzowie, słuchajcie jeszcze. O, smoku. Staram się zniszczyć tą jedną, to widzę. Trafię. Dobra, podejdę bliżej, widzowie, podejdę bliżej. Wiem, ale pilnujcie życia. Mieliśmy sobie tyle itemków, a zobaczcie, widzowie, to ledwo, ledwo pomaga. Nie mam w ogóle tych bloków, żeby się podbudować do góry, nie? Nie mam. Trudno, będzie ciężej ten. Widzowie. Kurde, no. Nie trafiam w ogóle w to, nie? Jest tak ciężko tutaj w ogóle ogarnąć to. Ła! Znowu mnie pala. Gdzie jest jeszcze ta wieżyczka? Ja nie widzę tych wieżyczek. Ktoś z was widzi? O, Jezu. I teraz się nie odnowił se życia.
A, dostał. Ła, ja też dostałem. Ała! Dziadzie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Masz ty dziadygo. Palamy tego smoka. Masz ty dziadzie. Dostał. Tubę. Tubę go! Tubę go, dziadygę. Ja tutaj zaraz zniszczę, widzowie. Zresztą. Dostał kolejny. Ej, teraz mniej życia ma. Dajcie go, nawalamy go. Patrzcie, już ma pół życia. Ej, działa to. To działa, słuchajcie. Martel, ty też mocno go nawalasz, no. Teraz. O, napalił się chyba na mnie. Nie, rzucił bombę jakąś, nie wiem co to jest. Ten ogień. Dostał, dostał. Dostał znowu, słuchajcie, już ma pół życia, widzowie. Jest akcja. Uda nam się go pokonać. Ła, prawie leciał na mnie. Ale nie trafiłem, Boże. Dostał, nie. Nie, nie regeneruję. Nie. A teraz dostał, ale znowu leci na mnie. Ła, ła. Masz ty dziadzie. Dajcie go, dajcie go dziada. Z każdej strony. Masz tubę go. Pół życia. Nie tylko pół życia, widzowie. Ciekawe, czy jest jakaś różnica, jak dostanie w łeb na przykład. Oj, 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 oj. Że super, no Marcel, działasz. Ej, on, oła, on chyba już nie ma tego, zaraz padnie. Ej. Nie można go trafić, jak on sobie siedzi na tym. Dawaj go, jest! Udało się! Słuchajcie, widzowie. Była akcja, no ale nie ma się co dziwić. Byliśmy w trójkę, nie miał z nas sami szans. No i oczywiście teraz, co teraz, słuchajcie. Jest jeszcze inny portal? Dobra, to na razie wskakujemy. Spoko, ichu, widzowie. Wygrana. To było coś pięknego. Powiem wam, że jakbym był sam tu z nim, to nie wiem, czy by się udało mi po prostu z nim wygrać. Dlatego, że no jest jednak on silny, co chwilę atakuje. Co chwilę zostawia jakby tutaj te swoje takie ogniste ziewy, więc byłoby ciężko. Aczkolwiek widzimy się w następnym odcinku. Dziękujemy za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!